Hej, witajcie, ja jestem Lufer. Mam dla was propozycję na samym początku odcinka. Jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem tysiąc łapek w górę, to zrobię cztery rzeczy. Po pierwsze, moja przyjaciółka w następnym odcinku zrobi mi makijaż, taki challenge zrobimy. Po drugie, zrobię konkurs na Minecraft Premium dla osób, które skomentują ten odcinek, ale musicie wbić te tysiąc łapek w górę. Po trzecie, Żywa Śmierć będzie dokładnie za tydzień. Mam nadzieję, że wbijecie te tysiąc łapek. Tyle rzeczy za tysiąc łapek. A po czwarte, najlepsza rzecz, wystartuje serwer, który zorganizuję razem z Kaszą, Pixelem i TheSharkiem. Pamiętacie te czasy? Jak tańcowaliśmy i tak dalej na D W Super? One wrócą, jeżeli wbijecie teraz tysiąc łapek. Mam nadzieję, że to zrobicie. Wbijajcie, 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 subskrybujcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Miłego oglądania życzę i bujo! I od razu na samym początku mówię tak, wzorowaliśmy się na Kajku i wbijajcie do niego odcinek, jeżeli zobaczycie ten wstępik. Tutaj czy tutaj. Bujo.
Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me.
Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z mojego sprzętu. Wcześniej nie było takiego odcinka, był odnośnie rzeczy, które dostałem od Genesisa, ale dzisiaj będzie o calutkim moim sprzęcie, który posiadam, o całym moim stanowisku, o, o tym, jak zbierałem go trzy bite lata. Poczekajcie na żywą śmierć, spokojnie, będzie niebawem, będzie też trailer do drugiego sezonu i będą super goście, no, których na pewno znacie, więc czekajcie spokojnie, bez nerwów, będzie super drugi sezon. Film nie polega na tym, żeby się pochwalić sprzętem, który jest tam ileś, ileś tam wart, ponieważ na ten sprzęt zbierałem bardzo, bardzo długo pieniądze, bardzo długo pracowałem, harowałem trzy bite lata, a to na YouTubie, a to tam gdzieś sobie dorabiałem i tak dalej. Też wy, widzowie, na live'ach bardzo pomogliście mi zbierać na dużą część sprzętu, który teraz zaprezentuję. Chcę wam pokazać, że nie wydaję waszych pieniędzy na marne. Nie jestem jakimś Danielem Magicalem albo Rafatusem, którzy a to szluga se walną, a to wypiją ileś tam litrów wódki, tylko ja zbieram, tak jak piszę, na celach dotacyjnych, na przykład na kamerkę i wszystkie, wszystkie, wszystkie pieniądze lecą tylko i wyłącznie na sprzęt. Najważniejszą rzeczą w moim stanowisku jest ta poduszka za mną, już wam pokazuję, patrzcie. Ona oznacza, że trzeba zasubskrybować ten kanał, zapraszam was, subskrybujcie, naciśnijcie dzwonek. Pierwsze rzeczy, które chcę wam pokazać, są to gadżety od Genesisa, które dostałem już dawno, dawno temu, ale zwlekałem, bo chciałem nagrać filmik o całym stanowisku. Gadżety, które bardzo umilają i, i ułatwiają wielogodzinną pracę przed komputerem, za co Genesisowi bardzo dziękuję z całego serducha. Jesteście epic. Zapraszam was do pokazu tego sprzętu.
Pierwszą rzeczą, którą przedstawię, jest to klawiatura R H O T czterysta, którą kocham za to, że jest to klawiatura nie do zniszczenia. Masę kolorów, masa świateł i różne moduły, zanikania i cały czas świecące i tak dalej. Jest cichutka, bardzo cichutka. Kolejna myszka od Genesisa. Myszka G X pięćdziesiąt osiem, która ma pięć kolorów i pięć modułów szybkości. Jest kolor niebieski, zielony, czerwony, różowy i jasnozielony. Ja lecę na niebieskim, bo jest jednym z wolniejszych. No. Podkładka świecąca Boron siedemset, która ma wiele kolorów i wiele modułów światła. Jest to według mnie najlepszy gadżet, jaki mogłem sobie wymarzyć, ponieważ ta podkładka pomaga mi bardzo, gdy jestem poza domem i używam laptopa. Kolejną rzeczą, którą dostałem od Genesisa, jest to ogromna podkładka. Jak widzicie, to jest ta ładna podkładeczka, która się ciągnie przez większość mojego biurka. Podkładka, która nazywa się M dwanaście Maxi Lava. Zajmuje moje całe biurko, jest super, ładnie wygląda. Propsy. Kolejna rzecz, którą dostałem od Genesisa, to są słuchawki H czterdzieści dziewięć. Głośne jak nie wiem co. Nie chodzi o to, żebym się podlizywał w firmie Genesis i tak dalej. Po prostu powiem wam szczerze, te słuchawki są nawet za głośne czasami. Moja ekipa Luficów ciągle się denerwuje podczas nagrywek, że słychać echo, bo słucham bardzo głośno muzyki. Serio, naprawdę są głośne. W dodatku słuchawki te posiadają dobry mikrofon, fajny design. To wszystko od Genesisa. Bardzo dziękuję firmie Genesis za podesłanie mi tych gadżetów. Naprawdę, powiem wam, umilają mi i ułatwiają pracę, bo miałem kompletnie beznadziejną do tej pory myszkę i klawiaturę. Podkładek w ogóle nie miałem. Zmotywowaliście mnie do tego, żeby nagrać też całe swoje stanowisko. Dziękuję firmie Genesis Bros. A teraz reszta mojego stanowiska. Na pierwszy rzut oka oczywiście trzy monitory. Nienawidzę pracy na jednym ekranie, kocham mieć wszystko ładnie poukładane. Jak robię live'a, oczywiście wszystko jest na trzech monitorach roz-, rozwalone. Na środkowym monitorze oczywiście Minecraft, po prawej stronie O B S, a na monitorze po lewej stronie czat, statystyki i tak dalej. Niestety nie są to monitory Full H D, rozdzielczość chyba tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset, ale w najbliższym czasie prawdopodobnie kupię sobie monitor Full H D. A teraz mikrofon, mikrofon Samson C zero jeden U Pro. Słyszycie teraz głos właśnie z mikrofonu Samson C zero jeden U Pro, tak się prezentuje. No i oczywiście do zestawu mam też pop filtr. Pu, pu, pu. Jeden softbox, który mi oświetla. Kamerka a la GoPro, która nazywa się S J sześć tysięcy X-Play.
I niebieskie tło. Dlaczego niebieskie? To jest ogólnie też blue screen. Ja nie chciałem mieć jako blue screena, tylko raczej jako tło, ponieważ chciałem tak bardziej wzorować się na Kajko, bo ładnie wyglądały u niego filmiki z kamerką, gdzie miał niebieskie tło i fanarty od widzów, ale nie chciało mi się robić skrytki pocztowej i do tej pory nie ma fanartów. Teraz prezentuję wam kamerkę, którą wy, widzowie, uzbieraliście na live'ach. Kamerka Logitech C dziewięćset dwadzieścia z rozdzielczością Full H D. Piękna jakość na live'ach kamerki, naprawdę przepiękna. Spokojnie, spokojnie, wiem, że dużo gadam. Zaraz będzie prezentacja potwora, ale najpierw laptop, który będzie mi służył jako bardzo duża pomoc na studia. Laptop, który przez ostatni rok był moim marzeniem, no, że tak powiem, celem życiowym, ponieważ wiedziałem, że będzie mi potrzebny na studia. Wybrał mi go Jarmuszka, za co ci, Jarma, bardzo dziękuję. Jest to laptop firmy N V H P, który będzie mi służył jako pomoc na studiach. Wiecie, co w nim kocham? Że jest dosłownie do wszystkiego. A to rendering, a to G T A pięć. No normalnie cudeńko. piętnastocalowa matryca i siódem pięć tysięcy pięćset U, dwa i cztery gigaherca, dwanaście giga ramu, karta graficzna od Nvidia GeForce G T X dziewięćset pięćdziesiąt M, czterogigowa karta graficzna w laptopie. Czajcie to? Ja jestem po prostu w szoku, bo ten laptop na średnich ustawieniach ma osiemdziesiąt F P S-ów na G T A. Czajcie to? G T A Online. I nic nie słychać! Bez kitu! Nic a nic nie słychać. I to, co ubóstwiam. Linie papilarne w laptopie. W ogóle nie wiedziałem, że jest coś takiego w laptopach. Po prostu przelecę, przelecę. Po prostu przesuwam palca przez linię papilarną i wczytuję mojego palca i wtedy się odblokowuje. Czarna magia. Podświetlana klawiatura, zmiana jasności, standard, ale ładnie to wygląda. Wolałbym laptopa czarnego niż y, białego, ale nie narzekam. A teraz prezentacja potwora, małego Optimusa Prime'a. Nie będę go otwierał. Jest taki mały problem, że chłodzenie do procesora się nie mieści, w sensie nie mieści się do końca w obudowie. Jak wsuwam zewnętrzną klapę z hartowanym szkłem, to no trudno jest go domknąć i otworzyć. Więc pokażę wam tak, jak jest i pełne specyfikacje. Na samym początku powiem wam, że ten komputer składałem w Anglii. No i oczywiście części tam są o wiele tańsze, tam jest w ogóle wszystko tanie. Dużo rzeczy kupowałem y, używanych, na przykład kartę graficzną, tak samo RAM, płytę główną nówkę, procesor y, nówkę, ale chłodzenie do procesora też jest jakieś używane. Składałem ten komputer z przyjacielem mojego brata, którego serdecznie pozdrawiam. Elo i zapraszam na prezentację mojego potwora. Płyta główna ASRock Fatality Gaming K cztery z chipsetem Z dwieście siedemdziesiąt. Procesor, no i piąteczka, ale siedem tysięcy sześćset K, gdzie ma cztery i osiem gigaherca. Procesor ten jest porównywalny do i siedem średnich, ale no i piątka to i piątka, live ładnie chodzą, wszystko ładnie się renderuje. Będę się zaopatrzał na pewno w i siedem, Albo może jeszcze poczekam kilka, ze dwa lata i uzbieram sobie na dobrą i dziewiątkę, która, którą będę miał no minimum z pięć lat. Pamięć RAM HyperX Predator D D R cztery, dwa razy po osiem giga, niestety mam tylko szesnaście giga. A teraz cudeńko. Karta graficzna M S I GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt Gaming X osiem gigowa. Epicka karta graficzna. Ja ją kupiłem jako używaną, była używaną no krótko, bo wiecie, te tysiąc osiemdziesiąt nawet są nowe. Kupiłem używaną, była o połowę tańsza niż w Polsce. Parametry w grach są po prostu rewelacyjne. Zasilacz Be Quiet, nie wiem kompletnie jaka to jest nazwa, ale ma tysiąc watów. Super jest to, że komputer posiada cztery wentylatory, które są na zewnątrz, które wspomagają pracę przy wysokich ustawieniach. To by było tyle w tej prezentacji, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Taki sprzęt naprawdę jest drogi, trzeba o niego dbać. Pamiętajcie, dbajcie o swoje komputery, laptopy, o wszystko co macie, musicie o to dbać. Wiem, wiem, jestem tego świadom, że kiedyś na pewno będę sprzedawał komputer. Chcę, żeby dostał się w dobre ręce dla osoby, która będzie dbała o ten sprzęt. Pokażę mu ten filmik, pokażę jak dbałem. Bardzo dziękuję firmie Genesis za to, że podesłali mi swoje gadżety. Dzięki wielkiej ekipo. Piszcie, czy wam podoba się taka specyfikacja. Wcześniej miałem składać jeszcze inny komputer z Jarmą, ale wolałem, żeby zrobić to z profesjonalistą, z kumplem mojego brata w Anglii, gdzie części były o wiele, wiele tańsze. Zapraszam was na playlistę Żywej Śmierci, do subskrypcji kanału, do łapki w górę. Wbijajcie na social media, wbijajcie na grupę Żywej Śmierci. Wszystkie linki macie w opisie i w prawym górnym rogu. Zapraszam was na fanpage'a, Instagrama, Snapa. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Do zobaczenia, trzymajcie się i bujo! Puu!